Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie drugiego kwietnia w sobotę. Za chwilę fragment z Ewangelii według świętego Jana, rozdział siódmy, wersety od czterdziestego do pięćdziesiątego trzeciego. Posłuchajmy tej dzisiejszej Ewangelii. Słysząc te słowa, niektórzy spośród tłumu powiedzieli: z pewnością ten człowiek jest owym prorokiem. Inni mówili: to jest Mesjasz. Ale inni mówili: jak może Mesjasz pochodzić z Galilei? Czyż Tanach nie mówi, że Mesjasz jest z nasienia Dawida i pochodzi z Beit Lechem, miejscowości, gdzie mieszkał Dawid? I ludzie podzielili się z jego powodu. Niektórzy chcieli go pochwycić, ale nikt nie podniósł na niego ręki. Strażnicy wrócili do głównych Kohanim i Pruszim, którzy zapytali ich, czemuście go nie przyprowadzili? Strażnicy odrzekli: nikt jeszcze nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. Czyli was też omamił? Odparowali Pruszim. Czy ktoś z władz mu zaufał? Albo któryś z Pruszim? Nie. Owszem, ci Amhaarec, ale oni nie mają pojęcia o Torze. Ciąży nad nimi przekleństwo. Nakdimon, człowiek, który poszedł przedtem do Jeszui, a był jednym z nich, powiedział im: przecież nasza Tora nie potępia człowieka, zanim się go wpierw nie przesłucha i nie ustali, co on robi. Odrzekli: czyżbyś i ty był z Galil? Badaj Tanach i sam zobacz, że żaden prorok nie pochodzi z Galil. I wszyscy oni odeszli, każdy do swojego domu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, znowu pełna tutaj dramaturgia tej Ewangelii, czyli znowu spór o Jezusa. Popatrzcie, jak to się toczy do, do dnia dzisiejszego. I mm, pierwsza rzecz to jest taka, że już mamy ludzi, którzy wyznają, to jest Mesjasz. Czyli to nie jest tak, że to wszystko się dopiero stworzyło, jak niektórzy wrogowie Pana Jezusa próbują wsączyć taką, taką teorię, że to wszystko dopiero później apostołowie, że to oni tam wymyślili, bo chcieli jakiegoś imperium, kościoła, pieniędzy, władzy nad ludźmi. Nie, my już tutaj widzimy w tym, w tym procesie, jeszcze, jeszcze Pan Jezus nie jest sam sądzony, ale już o nim, już nad nim jest proces, już się toczą rozmowy, kim on jest, skąd on pochodzi, co to za człowiek. Jeszcze nie mamy faktu zmartwychwstania.
Jeszcze nie mamy cudów, jeśli jeszcze nie mamy obecności Jezusa, jeszcze nie mamy Eucharystii, jeszcze, jeszcze do tego nie doszło, jeszcze nie doszło do zesłania Ducha Świętego, a już ludzie mówią, e, to jest Mesjasz, to jest Mesjasz. I popatrzcie, kontrargument stał się tak naprawdę argumentem na prawdziwość wiary w Jezusa. Jeśli ktoś bierze Tanach, czyli Słowo Boże, Tanach to było Pismo Święte żydowskie Starego Testamentu, Pięcioksiąg i Pisma, to oni mówią, Tanach mówi, że będzie pochodził z Beit Lechem. Oczywiście chodzi o Betlejem, nasza spolszczona nazwa. Beit Lechem. Czy on ta, czy nie ma me, Mesjach, Mesjasz, ten, który ma zbawić lud, czy nie ma przyjść właśnie z Betlejem? No oczywiście dla nas to wszystko już dzisiaj jest jedną y, układanką, która się poskładała, te puzzle małe, rozsypane, one już dzisiaj tworzą pełen, prawdziwy obraz co do najmniejszego elementu. No ale tam właśnie już się to ludziom z jednej strony nie zgadzało, a z drugiej strony zgadzało. Jeszcze nie mieli pełnej prawdy, nie mieli jeszcze tej wiedzy, którą my już dzisiaj posiadamy, ale to też jeszcze nie jest pełna prawda i nigdy nie będziemy w takiej stuprocentowym poznaniu Boga, bo On przewyższa nas niesamowicie i nieskończenie piękniej. Natomiast składają nam się elementy. I właśnie, i wtedy mm, dalej. Kolejna grupa, która przychodzi, strażnicy. Moi drodzy, paradoksalne to jest, że ci, którzy mieli pójść zaaresztować Jezusa, czyli powiedzmy jacyś najemnicy, to są jacyś ludzie, którzy no, byli zatrudnieni. Oni wracają do głównych kochanim, więc tych kapłanów i pruszim, faryzeuszy, a oni im zadają pytanie, czemuście go nie przyprowadzili? Gdzie on jest? Czemuście go nie przyprowadzili? I oni odpowiadają, strażnicy odrzekli, nikt jeszcze nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. Nikt jeszcze nie, tak nie przemawiał jak on. Czyli w jego słowach jest coś więcej. Myśmy tam poszli, wyobraźmy sobie tą scenę, poszli na zlecenie, poszli go po prostu z-, wziąć, zakuć siłą, dobrowolnie, jakkolwiek Jezus czy uczniowie. Oni po prostu byli zdeterminowani pójść go zaaresztować, Jezusa. Stoją, być może czekają na jakiś dogodny moment, albo żeby trochę ludzi odeszło od Niego i nagle mu, są zdumieni tym, co mówi Jezus. My nie wiemy, co to były za słowa, nie jest to przytoczone, ale możemy tylko sobie w domyśle dołożyć, że to było, to była ta mowa, którą słuchamy teraz w ciągu tych dni, ta mowa Jezusa.
I, i oni mówią, i oni to przyjmują. Oni wychodzą jako ludzie wiary. Są ludźmi wiary. Nikt jeszcze nie przemawiał jak ten człowiek. I znowu odpowiedź zatwardziałego serca, czyli takiego ślepca, który brnie po prostu wbrew wszystkiemu, wbrew różnym faktom, wbrew logice, wbrew pismu. Znowu mówią, czy was też omamił? Czyli taki człowiek zdenerwowany już nie myśli potem. Taki człowiek, który jest zatwardziały w tym swoim uporze. Dzisiaj też jest wielu takich zatwardziałych w takim swoim uporze, że oni nie patrzą na pewne fakty, na pewne zdarzenia, na, na nawróconych ludzi, na świadectwa, na to, że wielu oddaje życie dzisiaj za Boga, że wielu idzie w, z, z pokojem i z miłością w sercu do swoich przeciwników. W różnych rozmowach nawet. Oni nie patrzą na to. Oni, oni są po prostu tak zapieczeni, zatwardziali w tym takim demonicznym jakimś opętaniu, żeby tylko Jezusa już zabić, żeby przestać o Nim mówić, żeby przestać mówić o, o, o Kościele, o sakramentach, o spowiedzi. Was też omamił? Odparowali Pruszim. I teraz znowu popatrzcie, no to jest niesamowita ta Ewangelia. Znowu mówią, czy ktoś z władz mu zaufał? Czyli jakby argumentem na to, że my mamy rację, ma być to, że my, popatrzcie na, oni, oni jakby mówią tak, popatrzcie, czy ktoś z władz mu zaufał? No spójrzcie na nas, spójrzcie na nas jakby. Władza, czyli już dochodzą do takiego autorytetu, nie autorytetu, tylko do takiego autorytatywnego takiego przekonania, czyli takiego dyktatorskiego. Czy któryś z nas, którzy mamy władzę nad wami, czy myśmy mu zaufali? Posuwają się o krok dalej. Nie mówią już, e, słuchajcie, no to jest niedorzeczne, żeby mu wierzyć, bo popatrzcie, no my wierzymy w Boga od tylu tysięcy lat. E, nie podejmują jakiejś dyskusji takiej e, logicznej, tylko powołują się już na jakiś, na jakiś zupełnie e, argument dyktatorski, że czy któryś z nas z władzy mu zaufał? Popatrzcie na nas. Czy któryś, albo któryś z Pruszim, któryś z faryzeuszy? I, moi drodzy, jeszcze naj, najśmieszniejsze w tym jest to, że oni sami sobie odpowiadają. Zadają to pytanie, czy ktoś mu zaufał i odpowiadają nie. Widzicie? I to ich nie jest o tyle śmieszne, że za chwilę odzywa się jeden z nich, Nikodem, I mówi, i mówi zupełnie coś przeciwnego, czyli ten, który to mówi, ten, który to próbuje, to jest na tym polega dzisiejsza demagogia też. Popatrzcie na nas, czy któryś z nas oświeconych i zaufał Kościołowi? Czy ktoś z nas, spójrzcie na nas, na, nasze, na, na, na nas wykształconych, na nasze środowiska, inteligencji, czy ktoś zaufał Kościołowi, czy ktoś poszedł za tymi czarnuchami, za tymi księżmi, za tym całym Kościołem? Popatrzcie, czy ktoś poszedł? Nie. Oni sobie sami odpowiadają w swoich własnych telewizjach, na swoich portalach internetowych, youtuberskich, jakichkolwiek innych. Sami sobie odpowiadają, że nas jest garstka, pięciu nas tam jest, którzy mówimy nie i mówimy, że tak wszyscy, że nikt mu nie zaufał. A za chwilę odzywa się jakiś pan profesor z jakiejś państwowej akademii nauk i mówi: panowie, ja zaufałem Panu Bogu. Przepraszam was bardzo, ja jestem lekarzem medycyny, ja jestem profesorką jakiegoś tam instytutu, ja mam nagrodę taką, siaką. Przepraszam bardzo, ja jemu zaufałem, ja, posz- ja poszłam za nim. I nie skleja się to tym różnym y, pseudoateistom, czy takim domorosłym ateistom. Po prostu się to nie skleja, bo, bo oni by chcieli, żeby, żeby za Jezusem poszli tylko jakiś ciemnogród, jakiś ociemniały tłum, jakiś y, tłum taki, który po prostu nie myśli, nie kalkuluje, że ci księża to są jacyś z kołchozu, y, a to są, a to nagle wszystko patrzą, że to są ludzie z różnych kultur, ras, przestrzeni, bogaci i biedni, wykształceni i zwykli, prymitywni w buszach, nie, nie czytający, nie, nie piśmienni, a, a z drugiej strony na wielkich uniwersytetach, odkrywcy jakichś różnych badań. I wszystko się to nie skleja tym domorosłym ateistom, dlatego wpadają w taki, w taki, w taki, w taki, no, brakło mi tego słowa, w taką rozpacz trochę wpadają, taka rozpacz i rzucają wtedy to słowo, które może być tutaj dla nas niezrozumiałe, bo to jest słowo typowo jakby, typowo słowo hebrajskie, mówią właśnie, że nikt im nie zaufał. Owszem, ci Am-Haaretz, ale oni nie mają pojęcia o Torze właśnie. Ci Am, ci Am-Haaretz, to hebrajskie słowo to znaczy niewykształcone masy, czyli taki pogardliwy ten motłoch, to co dzisiaj próbuje się powiedzieć, moherowe berety. O właśnie, ten motłoch tylko zaufał te, w, w tego Mesjacha, Mesjasza Chrystusa Jezusa, czy w ten jego Kościół dzisiaj, który nazywamy Kościołem katolickim.
z sakramentami. Oni, ale nad nimi ciąży przekleństwo, bo oni nie mają pojęcia o tym, o czym my mamy pojęcie. No kochani, dlatego, dlatego właśnie, dlatego trwajmy przy tym słowie, rozważajmy to słowo i niech to słowo daje nam dużo pokoju, a w tych miejscach, do których idziemy, do tych takich właśnie zrozpaczonych ateistów, czy takich, którzy posuwają się do jakichś absurdalnych argumentów, do tym ludziom mówmy po prostu to, co Duch Święty nam dyktuje. Kiedy Duch Święty będzie wam dyktował, żeby im powiedzieć ostro, to mówcie ostro. Kiedy będzie Duch Święty wam dyktował, żeby nie rzucać pereł przed świnie, mówię o Ewangelii, tak Pan Jezus powiedział też, nie rzucajcie pereł przed świnie, czyli tego Słowa Bożego nie rzucajcie przed nimi, bo są świnie, są tego niewarte, to nie rzucajmy tych pereł przed świnie. A jeśli jeszcze jakiś będzie Duch Święty, a Duch Święty ma miliardy pomysłów, w jaki sposób mamy stawać w obronie Mesjacha, więc Jezusa Chrystusa, więc to róbcie. Ale pamiętajmy, że wielu, wielu ludzi już w trakcie sądzenia Jezusa przed ukrzyżowaniem uwierzyło w Niego, bo sam rozum, który jest darem Boga, daje nam już wiele odpowiedzi na to, że ten, który jest, który był i który będzie, jest Mesjaszem. A ci, którzy w Niego uwierzą, są Jego dziećmi i żyć będą na wieki. Więc przyjmijcie błogosławieństwo, aby demon nie wykradł z naszych serc tego słowa prawdy. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Życzę wam błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.